Przyrząd sportowy, jaki może trzymać w dłoni lekkoatleta. Co to jeszcze może mieć w ręku?
Nie.
Marian.
Co się stało?
Ja myłam naczynia, to mi, mi mucha wlazła.
Jeszcze raz, to?
Ja myłam naczynia, to mi, mi mucha wlazła.
Krzysiu.
Zaraz zaczniemy.
Dobrze, to ja dla tego pana Krzysia, który na ten suchar czeka, Krzysiu, specjalnie dla ciebie mówię tego suchara, ale skup się dobrze. Wraca mąż do domu z roboty i woła do żony na klatce schodowej, będąc na dole, a żona na górze. Gośka, co na obiad? A żona w tym momencie z drugiego piętra zaczyna, z drugiego piętra zaczyna zjeżdżać po poręczy i mówi.
Ja myłam naczynia, to mi, mi mucha wlazła. Ja myłam naczynia, to mi, mi mucha wlazła.
No co ja mogę powiedzieć? No jest pełna pizda.